Siemaneczko, TV Mexicano wita Was serdecznie <clears throat> w piątkowy poranek. Jak widzicie na mojej twarzy lub kto woli mordzie, słoneczny, słoneczny poraneczek. Także witam Was serdecznie. Już pewnie wiecie, gdzie jestem, a może jak nie wiecie, to pewnie zgadniecie. Także witam Was serdecznie. Cóż mogę powiedzieć i cóż mi się wydarzyło? Spotkałem piękne, wspaniałe jarzębiny. Wiecie, że jarzębiny są zdrowe? Cóż mogę powiedzieć? Może na wstępie porozmawiamy o filmikach Majora, który ostatnio wrzucił. Oczywiście wiewiórki. No widziałem te majorowskie, słuchajcie, filmy z tego wypadu do Moniek. No i co? Co można powiedzieć na ten temat? Prawdopodobnie, jeżeli Major tam wspomniał, że ma teraz orzec sąd o dalszym etapie lub ponownym etapie leczenia Majora, tylko jestem ciekaw jeszcze z czego, czy prawdopodobnie z alkoholizmu, nie? Gdzie, co śmieszniejsze, Major jest no, zaczerpnęli opinii sąsiadów. No i <laughs> opinia sąsiadów jest taka, że są pewnie liczne libacje alkoholowe u was na podwórku, bo jest niestety taka prawda jest. I stąd, panie majorze, <clears throat> stąd pan się znalazł w Mońkach na rozmowie kwalifikacyjnej do chyba ponownego leczenia. Najprawdopodobniej. Chociaż dokładnie nie wiem, jak to przebiega, ale najprawdopodobniej do <laughs> następnego leczenia. Także tak to, panie majorze, wygląda. Także tutaj Wspominał, właśnie mam, słuchaj, jak wrócę, mam list do przekazania i prawdopodobnie no, złożę go na twoje ręce. Jest list, on jest dedykowany do ciebie, do Knura i do Rodo. Nie wiem, jak wy się tym podzielicie, ale był na mój adres wysłany, <clears throat> także jest zamknięty, także prześlę go tobie, znaczy prześlę, przyniosę, cholera jasno, znowu będę musiał dreptać. Przyniosę go tobie. No i co jeszcze <laughs> ciekawego może nas czekać w tym tygodniu? W poniedziałek ponoć ma przyjść jakaś grupa ludzi, dla mnie bliżej nieznanych, którzy mają ocenić to, mają przyjść do Krzyśka, mają ocenić to, czy Krzysiek sobie sam radzi w obecnych czasach, w obecnym środowisku i czy nie będzie musiał być zamknięty. Tak pewnie jak podobnie jak jego brat. Patrzcie, jak musiała być wichura, żeby takie drzewo złamać. Może podejdziemy bliżej. O. Aż woda wylazła z drzewa. Taki ból był. Więc może się dziać ciekawie, bo jak Krzyśka zamknął, <clears throat> to ja już kiedyś mówiłem, że może tylko dojść, że uniwersum się rozpadnie, bo zamknął Krzyśka. Major się będzie wyprowadzić musiał, bo chyba nie będzie mógł tak tam mieszkać. I oczywiście, bo nie jest właściwie, bo nie jest ani współwłaścicielem, ani nikim, jest zameldowany, ale nie wiem, na jakiej zasadzie będzie to przebiegać, bo albo będzie musiał się wyprowadzić i sam szukać sobie mieszkania, dostanie na to termin, albo ewentualnie dostanie jakieś lokum zastępcze. Trudno mi powiedzieć. Także szykuje się gorąco. Jeżeli te dwie rzeczy się sprawdzą, Major pójdzie na zamknięty oddział do leczenia, a stwierdził, że będzie po uniwersum i tak jak ja powiedziałem, no jak nikt nim się nie zajmie, chociaż niestety grubym się ciężko zająć, no. Wiele osób tam próbowało i nikt się z nim nie dogadał i się nikt z nim nie dogada. Współczuję tym ludziom, którzy będą musieli się nim opiekować, o ile go zamkną. No, tutaj jeszcze Sławek będzie wam szykował kolejny film, gdzie prosił mnie, żebym tam się wypowiedział w pewnej kwestii. Oczywiście będziecie mieli okazję zobaczyć w tym filmie, co ja tam powiedziałem. To będzie skierowane pytanie do mnie. Mam nadzieję, że czegoś nie przerobi, że nie wyjdę na idiotę, bo ja tutaj do montażu jego filmu nie mam nic do gadania w ogóle. <laughs> Ja tylko miałem wypowiedzieć swoje zdanie na konkretny jeden temat. Powiedziałem, zrobiłem to i słuchajcie, i tyle wiem. I wysłałem mu po prostu ten kawałek filmu i tyle wiem na ten temat, co tam będzie pokazane. Także to są te dwie rzeczy. No i słuchajcie, jak zwykle standardowo pocztóweczki. Pierwsze jest Skarpacza. Skarpacza. Tylko te osoby są z Katowic.
A pocztówka jest z Karpacza, słuchajcie. No i teraz tutaj cała lista, słuchajcie, pozdrowień. No to będziemy lecieć. Zuzannę R, Natalię P, Natalię W, Kamilę Z i panią Dorotę N. I wszyscy dlatego literkami na końcu, ponieważ jest RODO. Także dziękuję za pocztóweczkę, pozdrawiam szczególnie panią Dorotę, pozdrawiam, żółwik dla pani. Może pani śledzi nawet, nie, kto to wie. Mamy tu kolejną pocztóweczkę z Solina. Nie wiem, gdzie to kompletnie jest, słuchajcie, w Bieszczadach. Mamy tutaj, o, w sumie mógłbym to pokazać. Proszę bardzo, mamy nawet pieczątkę na znak, że ta osoba gdzieś tam była. O, to jest jakaś tama w Solinie, mniemam. Także pozdrawiam serdecznie Kalina z Torunia, pozdrawiam cię Kalin. Kalina, pozdrawiam. Jak wyjmuję jak portfel z kieszeni. Tutaj jest, naprawdę prosił mnie kolega, żebym to przeczytał, ale tak grubo popisane, że ciężko czytać. Wiem, że byłeś u mnie w sierpniu, dlatego miło mi to, przypominam sobie, ale tak nie do końca, bo dużo ludzi się przejawiło. Oto pocztówka od ciebie z Ustki. Byłem w Ustce, ty mi polecasz Ustkę, ale ja byłem w Ustce, także ty polecasz, ja też polecam Ustkę. Ustka jest bardzo fajnym miejscówą. Naprawdę, naprawdę świetny, świetny kurort wypoczynkowy i pozdrawiam ciebie serdecznie. Jacka N. Jacek N, pozdrawiam ciebie serdecznie. Jak będziesz miał okazję, to może wpadnij jeszcze raz, to może będę, to poświęcę trochę czasu. No i tutaj jeszcze dostałem list od widza. To jest jego koperta. Tak będę po kawałku wyjmował. Mamy list. Mamy list, mamy kopertę. Także dziękuję za to ślicznie. To jest od Klejnota Bombasu. No więc cóż, tym miłym akcentem chcę zakończyć dzisiejszy poranny do kibelka. Meksykanus 1, trzymajcie się a pogód jest 7. Trzymka.